Macie takie coś z Cyberpunku? Dobra, zginęliśmy. O nie, dobra. O! Cześć, witam wszystkich ponownie na kanale Historia Gier Komputerowych. Powracamy do cyklu ogrywania Medal of Honor. Ostatnio byliśmy w bazie ubotów w Norwegii w Trondheim i będziemy kontynuować. No i co? Czekamy na pociąg. Coś nie nadjeżdża. Ja w ogóle w poprzednim odcinku to strzelałem do gości w tym pociągu, bo myślałem, że to wrogowie, nie? Dopiero potem doczytałem, że mam do tego pociągu wbiec, tak? No to próbujemy. Och, o! Dobra, może się uda przebiec. O! Uda się, uda się! Dobra, damy radę. Na niskim poziomie trudności to się da tak w miarę z marszu. Sukces! Operation Overlord.
Excellent work in Norway, Lieutenant, under very difficult circumstances. Thanks to your efforts, the Kriegsmarine wolfpacks that once terrorized the North Atlantic have been decimated over the past year by our naval and aerial patrols. With Allied shipping lanes secure, the door is now open for the invasion of Europe that we've been planning since the start of this bloody war.
No i co? Czy to będzie D-Day? Czy to będzie kultowa mapa D-Day? W ogóle z tą mapą było masę problemów, bo wydawało się, że jest po prostu niemożliwa do zrobienia.
It's called Operation Overlord, and we're breaching Hitler's Atlantic Wall Through the Normandy coast.
Dokładnie. Ta mapa była taka trochę, powiedzmy,
The Germans know we're coming, and coming soon, but we've got them thinking that the invasion will be at Calais, well north of the actual landing beaches.
nie do końca logiczna dla mnie. Jak pierwszy raz to grałem, to nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi. Za chwilę wam opowiem.
This will be the largest amphibious invasion in history, Lieutenant, and you're going to be in the group that's leading the charge. Now, we may have numbers on our side, but we don't have the experience.
Tak więc po pierwsze, tak jak mówiłem, jak tą mapę w 2015 zaczęliśmy robić, tam zaczęli level designerzy, graficy, to wydawało się, że to jest po prostu nie do zrobienia, bo to była otwarta przestrzeń, Engine Quake 3, 2001 rok, ale udało się to zrobić.
Most of our troops are fresh out of basic training, and they need true combat veterans like you to help lead the attack. That's why I've reassigned you to the 2nd Ranger Battalion. The landings will take place on 5 beaches, codenamed Gold, Juno, Sword, Omaha, and Utah.
Udało się zrobić plażę otwartą, morze, desant. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
The British will land at Sword and Gold, the Canadians at Juno, and the
I to był ten kinowy element, tym levelem, tą akcją poskryptowaną chwaliła się albo reklamowano grę Medal of Honor. Zobaczmy, jak to wyglądało. Czy to dalej wygląda fajnie, czy dalej jest ta taka kinowa kinematyka, to takie ta akcja kinowa, to tak filmowe wrażenie. Powiem wam dalej, nie?
All right, men. Move fast, spread out, and stay clear of Omaha Beach.
O, to animacja twarzy takie powiedzmy średnie.
Port side, you with Powell.
Będzie któryś żygał.
Starboard, you with me.
A w ogóle to mi chrupie, patrzcie na to.
Head for cover and get to the shingle. I'll see you on the beach.
Ale jaja, to mi chrupie. O! Czułem się prawie jak w filmie Saving Private Ryan. Oj, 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 Skybox się zepsuł. Z tyłu. To chyba nie było tak w oryginale. To coś jest nie halo z tym. Na Windowsie 11, na nowych sterownikach to chyba nie działa tak, jak powinno. No i dobra. I z czym tu był problem dla mnie? Problem był taki, że myśmy się mieli chować za tymi elementami. I w momencie, kiedy była przerwa, biec do kolejnego takiej osłony, nie? I za tym się chować. Dla mnie to było tyle nielogiczne, że to mnie nie osłania od kul tak za bardzo, nie? I ja tego nie rozumiałem bardzo długo. Tej logiki tego gameplayu tutaj. A widzicie, tak to działa. Przestają strzelać, idziemy za kolejną osłonę. Hopie, weź mnie odblokuj. Kurde, no właśnie. Och.
O. Coś nie tak zrobiłem, tak? No mów! Jezu. No to jest takie sobie wam powiem. To się strasznie zestarzało. Coś, co było wówczas takie mega kultowe, było wizytówką tej gry. Było takim elementem. Czy to jest Niemiec? Nie. To tak mocno, mocno się postarzało. Aha, ja mam wziąć te... Kurczę. Miałem wziąć chyba te boksy. I to takie bomby rurowe, nie? Coś tam wpychało. Hopie, odblokujesz ty mnie? Dobra, dostałem health packa from Medica, będzie dobrze. O. Czekamy, aż przestaną nas strzelać. I kolejna zasłona. Ale ten skybox tutaj ewidentnie to nie powinno tak wyglądać. O. Dobra. No i co?
Ty, daj health packa. Dzięki. No i co?
Pal, go back down there and grab those Bangalores!
Aha.
Bring up the Bangalore.
No, to jest takie mocno suche w dzisiejszych czasach.
Good job, pal. Let's get this stuff in position.
Ja nie słyszę, co on tam... Aha, ten te rury wkłada.
Move it! Move it! Heads up! Bangalore's coming through! Bangalore! Clear the shingle! Fire in the hole! Fire in the hole! Get down! Go! Go!
Dobra, idziemy.
Go! Go! Minefield!
Tu jest pole minowe, trzeba uważać.
Hold up right here! Stay in cover! Two MG-42s are Central from that bunker!
No jak ja mam przejść?
Way up the bluff! Gotta go up there and take out that artillery! Jefferson! Weber! You're up! Get ready! Head for that trench over there! Covering fire! Go!
Mina?
Hold up right here! Stay in cover!
Oh. To jest frustrujące. Ten level naprawdę to nie jest to.
Two MG-42s are Central from that bunker! We've got to find a way up the bluff! Gotta go up there and take out that artillery! Jefferson! Weber! You're up! Get ready! Head for that trench over there! Covering fire! Go! Go! Go!
Może tak na jakąś broń krótkiego zasięgu. O, sorry.
Tunnel!
Dobra, jest health pack. O, ten level był taki mocno, taki sobie strasznie, strasznie się zestarzał. Ale coś, co było mega imponujące te 20 lat temu, teraz jest, wydaje mi się, najsłabszą częścią tej gry. O, fajny stół przewrócony. O, to bieganie po bunkrach jest fajne. Trzeba tu granata wrzucić, nie wiem, czy się to zauważyli. Bieganie po bunkrach daje radę. Kurde, gdzieś to poleciał, chłopie. Health pack? Nie ma. <laughs> Animacje są zabawne. Jeszcze wyżej. A tu benzin. Dobrze, że się nie wysadziłem. O! No co jest? Gdzie mam iść?
O, żeż ty. Wieżyczka zawsze fajna. No, po bunkrach już się fajnie biega, nie? To takie close quarters combat jest tutaj taka fajna, fajna, to daje radę. Natomiast ten level taki Omaha Beach mocno się zestarzał.
Let's check out this house. Some boys from the 101st could be trapped inside. Expect close contact.
To takie trochę wyrwane z kontekstu, nie? Raz tu, raz tu. Te levele też takie, powiem wam, nie za duże. Pozamykane. No taki widać Quake. Tylko w klimatach drugowojennych. O, tu już jacyś spadochroniarze. Ten mebelek to poznaję. Ten także. To w ogóle wszystkie te meble tutaj to są moje roboty. A to jest bar Browning Automatic Rifle. A tu w ogóle Niemcy chyba z szaf wyskakiwali, nie? To taki klimat był.
Use a grenade!
O, żeż. Się da wyjść tędy? Nie. To chyba weszliśmy, to trzeba iść na górę. No, suń się. O, żeż. Kurde, wam powiem, tutaj to już jest tak. Tu by się pompka przydała, a nie jakiś bar.
W ogóle to się da podnieść?
Flash! Hey, all right, some airborne boys. Boy, are we glad to see you. We landed way off target, sir. We've been trying to find our regiment ever since, but there's snipers everywhere.
Wow.
Powell, stay here and watch the back. Look out! Over there! Look out!
O, tam Jerry biegnie. Jerry mi tu wlazł do domu.
Watch it! Over there!